Witajcie w nowym vlogu. Znowu mrzawka, znowu deszcz, a miało być tak pięknie, nie? Za chwilę będziemy odjeżdżać. Jak pamiętacie, tutaj spaliśmy na tym kempingu, na kempingu, na parkingu. Ale powiem wam, że taki tip odkryłem. Są te kamerki trzysta sześćdziesiąt, nie? I tak jak taka mrzawka jest, to lubię sobie przed trasą po prostu przetrzeć chusteczką soczewkę z jednej strony, z drugiej strony i z góry też, żeby nie, nie spływało na to. I wtedy mi od razu tam się lepszy obraz pojawia na, na monitorku, nie? Także przecieram, z przodu nie muszę, bo tam w sumie ten rower widać, więc nie muszę. Więc jedziemy. Teraz wam pokażę, jak to wygląda. Jedziemy. I zobaczcie, od razu lepszy obraz. Jak dam sobie na tylną kamerę, to wszystko widzę. Jak jest mrzawka, to zawsze jakaś tam kropelka się pojawia i trochę niewygodnie się patrzy. A teraz mam to wszystko po prostu świeżutkie i mogę jechać. Tym bardziej jak gdzieś wyjeżdżam. Teraz będę wyjeżdżał. Dobrze, jeszcze tutaj w kieszeni mam cukierki dla dzieci. Nie, czekajcie, ten jest dla Kasi. Proszę bardzo, Kasiunia. <laughs> Czekajcie, czekajcie. Mamy banty i teraz się grześki zaczęły. Proszę, podajcie Szymusiowi. No i smacznego. Dzieci sobie wzięły wykałaczki i na wykałaczkę sobie na nadziewają cukierka i mają takiego loda. Tak sobie wymyśliły, a my jedziemy. Zanim ruszymy, jeszcze Kasia chce ładować laptopa, więc tutaj podpinam przetwornicę. Tutaj Kasia się podłącza. Proszę bardzo. Włączamy na on. Gdzie to się włącza? Tutaj, Kasiunia, weź no tam włącz. No i teraz musimy to tutaj włożyć. Fajne jest to w Volkswagenie właśnie <laughs> ta kieszeń tutaj, bo dosyć się trzyma ta przetwornica i możemy jechać. Także laptop się ładuje, a my jedziemy. Aha, no i jeszcze trzecia rzecz. Podłączymy sobie tą baterię, ten, ten przenośny akumulator, żeby nam się ładowało. Pojedziemy teraz może ze sto kilometrów, więc na wszelki wypadek tutaj odłączam, nie? Także to włączam. On się teraz ładuje i możemy jechać. Już teraz na pewno pojedziemy, <laughs> mam nadzieję. Ruszamy.
Ma skrzydła.
Ruszamy. Gdzie my jesteśmy w ogóle? Zaraz wam pokażę. Jesteśmy, a tutaj nic nie widać, więc może tu na minusie. Jesteśmy w tym miejscu. Do Lofotów mamy... Wczoraj wam chyba pokazywałem, ale tu są Lofoty. No do Lofotów mamy jeszcze troszeczkę, nie? Tu są, tu są Lofoty. Musimy tu przejechać do Bodo, a z Bodo potem promem przez morze. A ogólnie mapa Europy wygląda tak. Przed nami orzeł! Tam! <laughs> Ale piękne. Powiem wam, że jedziemy i mamy owieczki. Pokażę wam troszeczkę. Jedna tam. Tutaj, malutkie. Jakie mam żółte dzwonki.
Mogę, mogę się wypiąć? Otwórz drzwi, tatuś.
Nie, bo tutaj jest trasa. <laughs> Dzieci chcą, żebym drzwi otworzył. No, idą sam sobie, także fajnie to wygląda. Jedziemy dalej. I proszę Państwa, dojechaliśmy do kolejnego portu. Stąd będziemy się przeprawiać na drugi brzeg, do jakiegoś miasta. Jesteśmy w Akskardet. Akskardet, takie miasto. Prom już stoi, ale szlaban zamknięty, także na razie nie wpuszczają. Tutaj jest nazwa miejscowości, Akskarnet. No i tutaj są rozkłady. Jest trzynasta, zobaczymy, o której wyjeżdżamy. Chyba o czternastej albo o czternastej piętnaście. Nigdy nie wiem, która tabelka jest do czego. Tutaj jest taka promenada fajna, ale zobaczcie, jaka czysta woda. Normalnie widać dno.
Ładnie jest. I są nawet małe rybki. Ale nie będę mówił moim dzieciom, bo będą chciały przyjść. Nudno tak siedzieć w samochodzie, więc idziemy z Szymusiem na mostek. Czekaj, Szymek! Tu może być głęboko, ale idziemy. Tam są motorówki. O, zobaczcie, coś tutaj jest pięknego. A, prywatne. Nie można wchodzić, ale piękne zrobili. E, dobra, to już opuszczamy ten pokład. Szymuś, tu nie można wchodzić. Nagram wam tylko te łódki i już spadamy. Jest ławeczka. No, taka motoróweczka. Piękne. Ale zobaczcie, ile wody. Ta zaraz zatonie normalnie. Jest wiaderko, także ktoś już wie, że deszcze napełniają wodą, więc sobie wylewa codziennie, nie? Fajnie, dobra, idziemy. Co, Szymuś?
Ale tu tylko można na łódki?
No na łódki, no. Ania biegnie. Ania biegnie, Nadia za nią.
Przecież chyba tutaj muszą.
Są ryby?
Dawna.
Gdzie macie ryby?
Tam no.
A są, no, na dnie. Jesteśmy już na promie, jesteśmy prawie pierwsi. Pan na motorze jest, na, przepraszam, na motocyklu jest przed nami. Także będziemy pierwsi wyjeżdżać. Ogólnie duży ruch dzisiaj. Cały prom jest zajęty, pokażę wam. Jest dosyć ciasno. Pan nas spisuje właśnie, jak widzicie. No, a my idziemy do środka, bo zimno. O, tutaj dobrze widać. Płyniemy z Akskardet do Halsa. Jesteśmy w połowie drogi. Bardzo krótki odcinek, także za chwilę będziemy wyjeżdżać. Kasia zrobiła jabłuszka, także jemy.
Drugie śniadanie.
Drugie śniadanie. Jest godzina czternasta.
Już obiad.
<laughs> Ja spałem do jedenastej. Do której, Kasia, bo wyłączyłem kamerę?
Prawie do dwunastej.
Czekaj, mikrofon się odsłoni. Jeszcze raz.
Prawie do dwunastej.
Do dwunastej spałem.
Mhm.
Ładnie. Ale trzeba powiedzieć, że wstałem o piątej i pracowałem do ósmej trzydzieści, także no, musiałem odespać. Słuchajcie, bardzo krótka podróż, już dopływamy. Także powinno być tanio. Dobra, dopływamy. Pan tutaj będzie otwierał. Zobaczcie, jak to wygląda. Okej. Trzeba się ewakuować. Okej, ruszamy, proszę Państwa. Tym razem będziemy na końcu, <laughs> bo tak krzywo stoję. I oni muszą z boku wyjechać pierwsi. Zatrzymaliśmy się tutaj na takim punkcie widokowym, ponieważ stąd jest fajny widok na lodowiec, który mijamy. I tam w oddali widać właśnie lodowiec. No jest bardzo daleko, po drugiej stronie fiordu, ale jest ładny, taki niebieski.
Tutaj mamy informację, jak nazywa się ten lodowiec. Już wam mówię. Svartisen. To jest nazwa tego lodowca.
Jest największym lodowcem w północnej Norwegii.
Piękny, zobaczcie. Tak wygląda. Może nawet łódką tam można popłynąć, tylko tutaj nie wiemy, gdzie to się kupuje. Można tutaj, zobaczcie, tam można wejść do środka.
I można tam popłynąć z miejscowości.
Fajna wyprawa. Helgelandskysten. Trudne te nazwy. Zatrzymaliśmy się tak może z piętnaście kilometrów za tym lodowcem. Jest taki piękny parking, można by było tutaj się przespać, ale my się tylko zatrzymaliśmy na zrzut, ponieważ tutaj jest właśnie no, zrzut ścieków. Tylko ktoś tutaj bardzo nabrudził, <laughs> jak widzicie, lepiej nie pokazywać. Tu jest zrzut, jest woda, tylko chyba trzeba mieć kluczyk, nie wiem czy odkręcę. No i tak to wygląda. A szara woda jest tutaj, także można kamperem podjechać. A ja mimo zabrudzonego tego zrzutu działam z moją kasetą. Także do zobaczenia w trasie i w innym miejscu. Słuchajcie, jednak ten zrzut jest słaby. Musiałem umyć własnym baniakiem moją kasetę, ponieważ nie ma wody. Jest przekręcony kurek, nie da się w ogóle nic płukać, dlatego tutaj jest też tak brudno. No i co? Nie polecam. Jakbyście się tutaj zatrzymywali, to lepiej jechać dalej. Za siedemdziesiąt kilometrów jest następny. Tymczasem wkładamy i idziemy po dzieci. Idę po dzieci, bo tam uciekły, ale pokażę wam, jak tutaj fajnie rosną jakieś krzaczki na dachach. Tu są toaletki. Tam jest jakaś informacja. Mijaliśmy właśnie punkt, gdzie można było promem popłynąć na ten lodowiec. Może tutaj jest informacja i dowiemy się, ile by to kosztowało. No powiem wam, że są różne atrakcje. Na przykład popłynięcie kajakiem tysiąc sto koron. Tutaj mamy też kajak za dziewięćset dziewięćdziesiąt. Można ten lodowiec zwiedzić w środku za tysiąc trzysta koron. Zawsze tak podzielcie sobie na pół. Korona jest po czterdzieści trzy grosze, więc tak może siedemset złotych by to kosztowało. Nie, sześćset. A tutaj nie wiem, co to jest. Za tysiąc pięćset. Też jakaś wycieczka. Tutaj są jeszcze jakieś ceny. Nie wiem, czy tego promu. dwieście koron, osoba dorosła. Dzieci sto. Dobra, zostawiamy to. Idę po moje dzieci, bo gdzieś tam uciekły. Tak wygląda ten parking z oddali. A tutaj jest taki posąg jakiś. Bardzo fajny. Nie wiem, co to jest, jakaś budowla. Dobra, no nie ma ich tutaj. Ciekawe, gdzie się ukryły. A, mam was! <laughs> O nie! <laughs> Atakuje ta, ta dzika świnia. To znaczy dzik. <laughs> Do ataku dziki. <laughs> Ech. Ech. Jedziemy tą drogą siedemnastką. Jest to jedna z najdłuższych tras krajobrazowych. No i co? Pokażę wam trochę, jak to wygląda. Tutaj jest taka ubikacja. Śmieszna, ale fajna. Są różne ławeczki z granitu. Ale tam jest fajny miecznik. Właśnie mamy odpływ. Ale tutaj, jak widzicie, są fajne takie schody. Można sobie popatrzeć, może połowić ryby. Może ktoś z was złapie takiego miecznika. Jest ładny. Tutaj są pewnie jacyś sponsorzy. Jest nawet jakaś tablica. Prawdopodobnie na dnie leży jakiś wrak statku wojskowego. Jakaś łódź podwodna. Dobra, jedziemy dalej. Powiem wam, że pogoda nie dopisuje, tylko jechać. Czekajcie, papierki nam lecą po Prince Polo. <laughs> Łapać go! Złodziej! Pff, już go miałem. Ach, poleciał. <laughs> Czekaj, zaraz złapiemy. Ach, Prince Polo nas tak zrobiło w jajo. A chciałem wam kibelek pokazać. Masz, Kasia. <laughs> No. Idziemy zobaczyć, jak wyglądają te kibelki w Norwegii. No jest pięknie, zobaczcie, to jest wszystko z szalunku zrobione. Z takich desek. Idziemy. Ktoś tam jest? Ktoś tam jest, dobra. Nie będziemy stresować, niech se tą kubkę zrobi. Nie no, słuchajcie, tam nikogo nie było. Tutaj trzeba po prostu chyba nacisnąć i się samo powinno otworzyć. No właśnie, ja zapomniałem. Tu jest automatyk, nie? Taki Polaczek jak ja to nie wie o takich rzeczach. Dobra, zamykać się, zamykać się, bo chciałem pokazać, jak to wygląda. Czekaj. Znowu trzeba nacisnąć. Hmm? Patrzcie, co za... No zamknij się. Trochę techniki się człowiek gubi. Dobra, ogólnie takie kibelki, ale, ale wam pokazuję atrakcję, nie? O, nawet mnie widać. Cześć, cześć, cześć. To ja, nagrywacz kibelków. O, zamknęło się. Dobra. Jedyna atrakcja na tym vlogu dzisiejszym, bo powiem wam, że dzisiejszy vlog jest tak nudny, że tylko pozostaje mi nagrywać kibelki w Norwegii, nie? Ale mam nadzieję, że wybaczycie. Idziemy dalej. Ale by było, jakbym się tutaj zatrzasnął, nie? To by był dopiero vlog. Vlog pod tytułem Zamknąłem się w kiblu i nie mogę wyjść. Dobra, jeszcze na koniec pokażę wam tylko te schody w tym miejscu, bo są naprawdę ciekawe. Więc jakbyście przejeżdżali, to można sobie śniadanko zjeść właśnie na takich fajnych schodach. Niektóre stopnie są takie powiększone, jako ławeczki. Więc bardzo fajna sprawa. Z widokiem właśnie na fiord albo na ocean, już nie wiem, gdzie my jesteśmy, naprawdę nie wiem. Mamy kolejny postój na trasie numer siedemnaście. Tutaj jest zrzut, zaraz wam pokażę, jak pan odjedzie. Jest taki fajny parking z miejscem dla namiotów. Tutaj możecie się podłączyć, nawet tam jest prąd, zobaczcie, pójdziemy tam zobaczyć za chwilę. Jest strumyk, jest pięknie, są ławeczki, śmieci. O, jak tam ładnie. Chodźcie, tutaj jakieś strumyki się łączą ze sobą, ale pięknie. Zaraz tutaj z dziećmi przyjdziemy, jak tylko taka mrzawka minie. Ale pięknie, zobaczcie. Czysta woda. I ten strumyk płynie aż tam do takiej plaży. Zaraz też tam pójdziemy. Ale zobaczymy ten prąd. Trawka, super. Mam nadzieję, że to jest za darmo. Chyba za darmo. Także dla ludzi, którzy z namiotami, a naprawdę mijamy ich dużo. Na rowerach jadą z takimi sakwami i z namiotami, nie? No i zobaczcie, mamy normalne wtyczki, znaczy normalne, takie jak w przyczepie. A tutaj jest chyba już normalne gniazdko, nie? Także można się podłączyć i coś tam naładować. Bardzo fajnie. Jak widzę, to tutaj nie ma żadnej e, płatności, żadnego czytnika kart, także chyba za darmo. O, pan już odjechał, także pójdę wam pokazać ten zrzut. Tak to wygląda z góry. Ja tylko przetrę obiektyw, bo mi, bo mi tam żawka po prostu spada i widzicie pewnie teraz takie kropki. Kasia czyta właśnie dzieci z Bullerbyn. Tak, Nadia lubi. A ja wytrę wam tutaj chusteczką i idziemy dalej. No i mamy ten zrzut, jak widzicie, na szarą wodę jest bez problemu. E, tutaj jest na kasetę W C. Nie lubię tych rurek, szczerze mówiąc, wolę takie normalne, tradycyjne zlewy. No a tutaj mamy drink water, także tutaj spokojnie można sobie napompować, to znaczy naładować. E, na tamtym poprzednim nie było tego, znaczy można było w W C, takim zwykłym dla ludzi, ale to trzeba mieć wężyk wtedy, nie? A tutaj łatwiej. No i co? Ogólnie tutaj jest stacja, też można sobie zatankować. Fajne miejsce. Tworzę wam taką mapkę, ale udostępnię dopiero później, jak, jak wrócimy z podróży, ponieważ no nie chcę, żeby ludzie nam deptali po piętach, a zawsze wrzucam to w realnym czasie do tej mapki, więc na razie nie będę wam udostępniał, tylko później. A jeszcze jedno. Tutaj stoimy, a po drugiej stronie, za ulicą, jest kemping. Pokażę wam, jak on się nazywa. W sumie to chyba nie ma nazwy. Jest tam napisane na tej fladze tylko kemping. Chyba że tam. Serwis Bygg. Ale znajdziecie go przy tym sklepie, przy tej stacji, bo jest po drugiej stronie. No i jest bardzo charakterystyczny, ponieważ zobaczcie, ma sztuczną trawę. Wejdę na kamień, żebyście widzieli. Kemping bardzo fajny, ze sztuczną trawą. Asfalt jest wylany, a pomiędzy parcelami po prostu taka sztuczna trawa. Bardzo ładnie to wygląda. Są ławeczki, no ale już nie wiem, ile kosztuje, nie chce mi się tam iść. Idziemy z powrotem i tam jest takie przejście do morza. Zobaczymy, jak jest. Jest mapka, pokażę wam, gdzie jesteśmy. Prawdopodobnie tutaj.
Storvik. Tak to się nazywa. To sobie możecie zapauzować, a ja idę dalej. Tu jest ścieżka, idziemy nad wodę. Są takie fajne miejsca do odpoczynku, ale pokażę wam taki mostek z kamienia. Bardzo urokliwy, piękny, wielki kamień położony. A tutaj jest dzielone ognisko. Zobaczcie, można sobie zrobić ognisko i nikomu nie przeszkadzacie. Każdy ma swoje, czy tam grilla. Fajnie. Idziemy dalej, tam jest kolejny mostek. Oto i on. Tutaj jest ta rzeczka, którą wam tam pokazywałem. Ona płynie tutaj, pewnie się łączy z kilku w jedną. No i tak wygląda. Czyściutka woda. Jakby było ciepło, to można się popluskać. Przechodzimy i jest piękna plaża. Ale tutaj ładnie się zawija, zobaczcie. I wpływa do fiordu. No powiem wam, że byłoby pięknie, gdybyśmy mieli pogodę, nie? Taka plaża. Tylko słońca brakuje i można by było sobie kocyk rozłożyć, poopalać się trochę. Jak w Portugalii. Ale czekajcie, coś znalazłem. Mamy kask. Kask, proszę państwa. Jaki fajny kask. Do jaskini by mi się przydał. Bierzemy czy nie? Nie no, nie będę brał. Ale ogólnie tutaj jest. Jakby wam brakowało do jaskini, to pamiętajcie, na tej plaży. No jest pięknie. Zobaczcie tamte wydmy. Fajne roślinki. Wszystko, wszystko fajne. Tak sobie idę i znowu jakaś rzeczka tutaj płynie, albo strumyk. Ciekawe, czy mi się uda przez nią przejść. Zobaczcie, tam wyryła takie koryto. No i płynie razem z piachem. Hmm, jakby to przeskoczyć? Jak myślicie, uda mi się? Tu jest tak półtora metra. Skaczemy z rozbiegu. Trzy, cztery. Na dwa razy. Super, udało się. A idę tam, bo tam są mewy. Widzicie je? Szkoda, że nie mam takiego zooma fajnego, to bym wam je nagrał. Odpoczywają sobie na jednej nodze. Może Marcin tutaj podczas montażu zbliży wam i zobaczycie. No, odlatują. Dobra. No nic, wracam. Pokażę wam jeszcze morze norweskie. Tak to wygląda. W sumie to nie wiem, czy norweskie, ale tak je nazwałem. Wiem, nie przygotowałem się do tej podróży. Nie mam w ogóle wiedzy na temat Norwegii, ale wybaczycie, nie? Taki klimat tego kanału. I znowu muszę przeskakiwać. Mam nadzieję, że przez ten czas się nie poszerzyło. Raz i dwa. Ach, wpadłem, proszę państwa, zobaczcie. Słuchajcie, coś znalazłem na plaży. To są prawdopodobnie drążki od drona. Rozpakuję to. Tak, proszę państwa, to są drążki od drona. Przyznać się w komentarzach, kto tutaj dronował i zgubił. To są od drona D J I. Tak myślę.
A zobaczcie, jaki tam fajny kamień na środku. Pięknie sobie siedzi. Zobaczcie, tak tu wieje, że śmietniki trzeba przywiązywać do takich wielkich betonowych skał za pomocą pasów transportowych, nie? Ładnie, ładnie. A tam daleko, daleko w polu boisko do siatkówki. Też możecie sobie pograć. A my stoimy tutaj. Moja rodzina chyba już skończyła czytać. Co tam się dzieje? Ok? Łapki w górę. Dobra. <laughs> Fajnie. Idziemy coś zjeść. Zjeść. A w przyczepie po staremu. Suszarnia nadal pracuje, jak widzicie. Mieszka nam się bardzo komfortowo. Słuchajcie, ta kuchnia jest rewelacyjna, bo jest duża. Tutaj nawet można się normalnie, swobodnie ubrać. Ja rano jak się ubieram, to wiecie, tak na swobodnie, nie? Bardzo mi się ta przestrzeń tutaj w kuchni podoba. Jadalnia spoko. To no oczywiście kiedyś zniknie, to będzie więcej przestrzeni, ale na razie mamy nawet suszarnię w tej przyczepie. I ogólnie dalej już chyba nie pojedziemy, chociaż jest młoda godzina, to dalej nie będziemy jechać, bo trzeba dzieci wykąpać, a tutaj mam wodę, mam zrzut, także tutaj się też wykąpiemy, ja, Kasia, cała rodzina. No i co? Zostajemy tutaj na noc, no chyba że nam odbije na wieczór jeszcze pojechać trochę kilometrów, to pojedziemy. Ale jak na razie zostajemy. No i tak jak mówię, mieszka się super, jest bardzo przestronna ta przyczepa, duża. No naprawdę odpoczywamy, nawet na postojach w deszczowe dni, kiedy trzeba siedzieć w przyczepie. No a mówię wam o tym dlatego, bo ostatnio trochę ponarzekałem, że ten zlew nam tutaj nie schodzi, ta woda, że nam się coś tam urwało przy maszynce, ale tak, to są tak naprawdę problemy pierwszego świata, nie? Tak naprawdę nieznaczące problemy, nie warto o nich mówić, ale faktycznie no, no wystąpiły, więc wam pokazałem, bo ten vlog jest o karawaningu, więc, więc takie rzeczy mówię. Po to kupiłem też prywatnie tą przyczepę, też zapłaciłem za nią z własnych pieniędzy, żeby móc właśnie pokazywać różne takie mankamenty, ale tak jak mówię, to są tak mało istotne sprawy w podróżowaniu i w życiu, że nawet nie warto o nich tam długo pamiętać, tylko po prostu jechać dalej, nie? I żyć dalej. Także mam nadzieję, że to rozumiecie. A ja idę się teraz przespać. Upodobałem sobie Szymusia łóżko, bo jest na samym dole, nie zarwię go. I lubię tam spać, bo tam jest tak ciemno, zobaczcie. Także mimo, że spałem do jedenastej czy tam do dwunastej, to i tak się zmęczyłem. A tutaj mi się najlepiej śpi. To znaczy za dnia, bo wieczorem to lubię tam, ale tutaj lubię się drzemnąć. Także dobranoc. Wracam wieczorem do was. Papa. Au. Słuchajcie, wstaliśmy już, teraz z dziećmi się bawimy, ale zauważyłem tutaj taką tabliczkę, więc ten prąd, o którym wam mówiłem tam, to jednak jest płatny. Musicie sobie zabukować na tej stronie i możecie tutaj się przespać. Idziemy się pobawić jeszcze. Nadia wyciąga kamień, musisz tam wejść i go pociągnąć, bo ona mówi, że to jest żółw. A może to jest jakiś krab królewski? Zobacz.
Nie wiem.
No weź ręką.
Nie chcę.
Widzę.
Dobra, Nadia patykiem to weźmie. No to jest kamień chyba.
Nie.
Wygląda na jakiegoś żółwia. Ej, nie, to jest folia, to jest reklamówka. Albo nie, jakaś, jakieś zwierzę, daj na chwilę. Co to jest? To jest, moi drodzy, rzadki okaz reklamówki z Biedronki.
Haha! I to jest rekin.
Dobra, wyrzucimy ten okaz do śmietnika, do akwarium. Niech tam sobie żyje. Powiem wam, że tutaj można sobie ognisko zrobić, jak zabukujecie. A tutaj jest wiaderko, żeby ugasić to ognisko. Także sobie tutaj odpinacie, bierzecie wiaderko, wodę ze strumyka i gasicie.
Patrzcie co!
Co?
Bylebym się nie wpakowała.
Wow, przeskoczyłaś. Jeszcze raz, no. Brawo. Przyszliśmy bez Ani, bo ona jeszcze śpi. Ale zobaczcie, jakie tutaj są glony, jakie liście. Wow. Patrzcie. Niesamowita sałata. Piękne to jest. Rozłożymy to na plaży. Wygląda jak ryba. Piękne, no jakie bąbelki świetne. Piękne to jest. Kasia też nie przyszła, bo robi kotlety. Ostatnio właśnie pisaliście, jak to jest, że ja sobie z dziećmi wychodzę, a Kasia w kuchni robi. Co tam jest? No, takie owoce. Jak to jest właśnie, że ona w kuchni zostaje, ale powiem wam, że Kasia odpoczywa w kuchni. Jak ja zabieram dzieci, to ona ma ciszę i spokój, ona się tam realizuje, ponieważ sobie czegoś tam słucha na telefonie, jakichś szkoleń. Także to też jest dla niej e, odpoczynek, jak sobie w kuchni te kotlety robi. A z dziećmi to zawsze wiadomo, jakaś akcja się dzieje, jakieś przygody, więc ona też potrzebuje trochę spokoju, a w kuchni ma ten spokój, więc ja też ją tak wyręczam, że zabieram dzieci wszystkie trzy. No akurat teraz Ania śpi, ale musicie to rozumieć, że jak się ma trójkę dzieci, to trzeba się wymieniać. Dobra, więc bawimy się dalej. Zobaczcie, tutaj fajnie woda podmyła ten brzeg. Tam już Szymek pobiegł. Biegniemy za nim. Kto pierwszy? Aaaa! <laughs> Tutaj jest delta rzeki, czy tam jak to się nazywa, ujście rzeki.
Nie wejdziesz!
Ja nie wejdę, bo nie mam gumiaków. A w Polsce szukaliśmy gumiaków. W Sportingu byliśmy, w jakiejś tam C C C. Nigdzie nie mieli gumiaków, bo wiedzieliśmy, że się przydadzą. Tylko dzieciom udało się kupić. Dzieci się śmieją, że ich teraz nie złapię, ale ja postaram się tu przeskoczyć. Zobaczcie. Raz, dwa. U! Ale tu jest głęboko. Nie, tutaj chyba nie przeskoczę. A może? Czekajcie. Trzy, cztery. Nie? Jakbym tak rozbieg wziął? Czekaj, muszę obliczyć. Dam radę. Trzy, cztery. <laughs> Przeskoczyłem. Dwa metry.
Nie rób tego!
Dobra, żyję. A jak się zastanawiacie, jakie tutaj są muszelki, to są właśnie takie, bielutkie. Tutaj jeszcze jedna była taka duża, a to nie wiem, czy to nie jest małża. Takie są jeszcze. I jest wodospad.
Coś takiego. Ale tutaj zobaczcie, tu jest takie dno rzeki wyrwane, czy tam plaży. Przez ten strumień się wszystko zapada, nie? I można tak iść, na przykład tutaj kamień jest. I jak tu nadepniecie, to się zarwie. Fajny krajobraz. Jakie w ogóle tutaj kolory, zobaczcie. Ten wodospad zrobił. Coś pięknego. I teraz musimy przejść tędy, po tych mokrych trawach, żeby wrócić do domu. Chodźcie, idziemy tędy. No tutaj też strumyki przepływają. Ja idę sprawdzić, Szymek, czy tam dojdę, bo jak nie, to będę musiał znowu przeskakiwać, ale prawdopodobnie dojdę. Łatwa droga. Ale ten mostek to też niczego sobie. Zobaczcie, jaka konstrukcja. To są normalnie takie bloki kamienne, bez żadnej zaprawy. Ale ktoś musiał to wymurować. To jest granit. Niesamowite. Jesteśmy już w przyczepie. Zobaczymy, co tam Kasia robi. Kasia, co tam robisz?
Teraz kuchcimy kolację.
Co tam na kolację?
Dzisiaj będziemy mieć filety z kurczaka, młodą kapustę i ziemniaczki z koperkiem, więc taki typowo polski obiadek.
Mhm. Tak, to jest młoda kapusta. O, ktoś mnie woła, poczekajcie. Co, Ania? Ania wstała. Tatuś musi przytulić Anię, więc teraz zamykamy ujęcie, bo muszę Anię przytulić. Pa, pa. Napełnimy sobie jeszcze wodę. Tu jest taki fajny kran, bo mocno ciśnienie leci. Także jak ustawicie, to można fajnie sobie nalać, nie trzymając. Także polecam. Link w opisie do tego miejsca. Koniec. I już mamy. Tylko muszę iść po wózeczek, bo nie chce mi się dźwigać. Normalnie bym go zabrał, ale trzymam tą byczą kamerę, nie? Sony, więc musiałem albo wziąć wózeczek, albo kamerę. Więc teraz idę odłożyć kamerę, żeby zabrać wózeczek. Więc powiem wam, że vlogowanie tą kamerą jest straszne. Normalnie ona jest tak bycza, tak ciężka. Nie ma to jak stare GoPro cztery, które miałem przez trzy lata. No ale człowiek uczy się na błędach. W ogóle jest tak duży obiektyw, że jak tylko pada deszcz, to zawsze jakaś kropla tutaj trafi. A GoPro ma taki obiektyw, taki, i prawdopodobieństwo kapnięcia na ten obiektyw jest bardzo małe, a przy tym jest niestety bardzo duży. Pewnie teraz mnie nie widzicie, bo zamazałem wszystko. No ale chyba jakość jest lepsza, nie? Dajcie znać. Podoba wam się jakość czy za wąski obraz? Mi się wydaje, że troszeczkę za wąski. Musiałbym mieć inny obiektyw, który kosztuje, to się nazywa fish eye. Ten obiektyw kosztuje drugie dziesięć tysięcy, więc e, mam takie dylematy, czy kupić ten obiektyw, żeby nagrywać bardziej szerokokątnie. No bo ten obiektyw wydaje mi się zbyt wąski. Tak jakiś śmieszny. Za chwilę będziemy odjeżdżać, a mam dla was ciekawą informację, bo właśnie zrzut robię ścieków z przyczepy. No i pokażę wam coś. Pamiętacie tutaj ten serwis, nie? Co wam wczoraj pokazywałem. Tutaj tankowałem wodę pitną, ale tu się okazuje, że te drzwiczki są otwarte i jak otworzycie, to trzeba uważać, bo wiatr, ale ogólnie jest tutaj szlauch który po prostu służy do albo natankowania sobie wody w kamperze czy tam w przyczepie, albo do, jak odkręcę, do umycia sobie właśnie kasety, nie? I opłukania tego wszystkiego. Bo zastanawiałem się właśnie, dlaczego tutaj nie ma żadnej wody do opłukiwania, ale właśnie za tymi drzwiczkami znajdziecie ten szlauch. No i można sobie tutaj nawet umyć kampera. Gościu przed chwilą mył, przez pół godziny mył kampera tym szlaufem z błota, nie? I musiałem czekać po prostu, no bo chciałem to zlać. No ale mył sobie kampera również. Także taka informacja dla Was. Te drzwiczki są otwarte, tam jest właśnie też woda. A ja to biorę i idziemy. Kasia ukończyła swoje dzieło, zobaczcie, ziemniaki będziemy mieli i to jeszcze jest kapusta. No, także jemy. A Wam życzymy smacznego.
Aleluja.
No dobra, nie będę takim złym tatą, damy Wam trochę kotleta jeszcze. Macie.
<laughs> Ja dostałam, a.